Hej, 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 z tej strony Chita. Dzisiaj mamy kolejną aktualizację i mamy nowy wyścig. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo się cieszę, bo zawsze każdy nowy wyścig oznacza to, że będę mogła szybciej trenować moje konie. Nowy wyścig, słuchajcie, znajduje się w Srebrnej Polanie i żeby go odblokować, to musisz ukoń- musimy ukończyć zadanie, w którym sprawdzamy tor przy, win- przy winnicy. Ta babeczka, Jelena, to ona go nam daje i zaraz polecimy tam i zobaczymy, gdzie możemy go zrobić. Także nie przedłużając, lecimy zrobić ten nowy wyścig. Jednocześnie zobaczycie, pokażę Wam, gdzie on się znajduje. O, widzicie, tam przy winnicy Git Majonez, to lecimy tam. Tędy może, przez wzgórze. A ten koń akurat potrzebuje treningu. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ja bardzo czekam przede wszystkim na aktualizację w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu, jak pewnie wiecie, pojawi się um, nowy koń, a raczej kucyk, kucyk gotlandzki i będzie dostępny w sześciu maściach. Ja serdecznie zapraszam Was na mm, aktualizację, tę aktualizację. Um, ona będzie za tydzień u mnie, bo zamierzam kupić wszystkie sześć maści. Także będziecie mogli od razu zobaczyć nie tylko jakie mają animacje te kucyki gotlandzkie, gdzie można je kupić, bo też to będę pokazywać, ale również zobaczycie w akcji wszystkie maści, bo takie mam zamiar, zamiar i zamierzenie, żeby one były wszystkie u mnie w stajni. Dobra, gdzie ty jesteś? Podobno przy y, ośrodku jeździeckim, pewnie tam w dole, czy może tutaj? Tutaj? Nie, nie tutaj. A może tutaj? Zobaczcie, tutaj jest. Tutaj jest laseczka. No, no, rusz, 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 koniku. Uwielbiam te niewidzialne ściany w tej grze. Po prostu dobijają mnie. Tyle razy ja już wyścig przez nie straciłam, że o Jezu. Tutaj jest. Tak jest, zobaczcie, jest tutaj Jelena. To nie przedłużając, zaczynamy. Zobaczymy, jak wygląda ten nowy wyścig. Okej, no to jedziemy. Jakaś nowa muzyka? O kurczę. A jest, jest nowa muzyka. Słuchajcie, w tamtą stronę ja źle pojechałam. Tak się oczekiwałam na muzykę, że... O kurczę, wy to widzieliście? A co, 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 co? Takie coś, takie coś, dobra, tędy, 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 tędy. O kurczę!
Orzesz w mordę. Aha, to taki wyścig. To czekajcie. Ja myślałam, że to, e, to, to, to takie bardziej skomplikowane już. Tędy. Zobaczymy tutaj. Ja myślałam, że to znowu będzie skok, wyskok, a tu zobaczcie, mamy takie naprawdę wol-, wolniejsze miejsca przechodzić. O, tak. No w końcu jakieś takie urozmaicenia robią, wiecie? O kurde, kurde, kurde. <laughs> Widzicie, tutaj się nie jedzie już na pełnej parze, tylko po prostu trzeba znać ten tor. W tamtą mańkę mostkiem. Przez mostek i tu. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze raz to przejedziemy, ale tym razem wolniej, żebyśmy zobaczyli dokładnie, jak to wygląda. <laughs> Nie spodziewałam się, powiem wam, nie spodziewałam się. Myślałam, że to znowu będzie tak jak z bobkatami, że po prostu przeszkody będziemy robić. A tu zobaczcie, trzeba zwalniać, nie wolno tak całkiem szybko jechać. Tędy pamiętam, właśnie tędy, tędy. Tu jest niewskazane jechać na pełnej prędkości. Tutaj trzeba, o tak właśnie, więc ojojojojojoj. Widzicie, tutaj w ogóle trzeba bardzo zwolnić, zrobić ten kółeczko i jedziemy dalej. Tu można trochę przyspieszyć. Trochę zwolnimy przed tymi przeszkodami, bo pamiętam, że za tymi przeszkodami właśnie coś było. A tu, dobra, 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 to tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj dzwoneczek. Dobra, dalej prosto. Gdzie dalej? Tutaj skok. Tutaj skok. Tutaj tak skręcamy, tak skręcamy. I tutaj przez mostek jedziemy. Jedziemy dalej przez mostek i ukończyliśmy. Powiem wam, że no w końcu jakieś takie wyzwania, coś, coś takiego urozmaiconego, że właśnie trzeba zmieniać prędkość konia w tym wyścigu, a nie tylko po prostu na pełnym cwale i jedziemy przed siebie i heja. Także podoba mi się, że urozmaicają w końcu te wyścigi i przejazdy. I to tyle by było, na, jeżeli chodzi o nowe rzeczy w tej aktualizacji. My się widzimy najprawdopodobniej w sobotę bądź za tydzień w nowym filmiku. Także do zobaczenia, pa pa, trzymcie się.